Dzień dobry, dzień dobry panie ministrze.
Za przeproszeniem oczywiście, cały czas podkreślam.
Za przeproszeniem.
<laughs> Tak, bo to nie jest...
Kolejna rozmowa w nowym ekranie.
Mhm.
Tym razem chciałbym porozmawiać o imponderabiliach.
No tak, tak marszałek Piłsudski określał te zjawiska, które trudno zmierzyć i zważyć, a które niewątpliwie w życiu narodu występują. Słusznie.
Zaczątkiem tej rozmowy jest pana stwierdzenie, które wyczytałem w internecie, że trudno mówić, że mamy teraz do czynienia z trzecią RP,
Tak.
lecz raczej z drugą i pół, ponieważ jest to kontynuacja PRL-u.
Tak.
Ja tutaj chciałbym mieć zdanie odrębne na ten temat.
Tak. Nie, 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 to nie kontynuacja PRL-u, ja tak nie powiedziałem, ale...
A no właśnie, ja zrozumiałem, że a właśnie.
Nie, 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 nie. Gdyby to była kontynuacja PRL-u, to byłoby PRL bis.
Bis. Tak.
No i to byłaby, ale to nie jest oczywiście PRL.
Tak.
To znaczy, proszę Państwa, w czasach ustroju na szczęście minionego, ale dosyć nieprzyjemnego, jeżeli idzie o funkcjonowanie normalnego człowieka, obowiązywała taka zasada. W komunizmie obowiązywała taka zasada. To chyba to towarzysz Stalin zdaje się ją głosił, chyba że jego taki najważniejszy w tej dziedzinie współpracownik Żdanow, że państwo w bloku sowieckim ma być zorganizowane w następujący sposób. Ma być narodowe w formie, ale socjalistyczne w treści.
Mhm.
I dlatego na przykład, kiedy powstawało wojsko w Polsce Ludowej, była to Polska, ale nazywała się Ludowa popularnie, tak? Oni przez pewien czas udawali, że to jest Rzeczpospolita Polska, dopiero później nazwali to Polska Rzeczpospolita Ludowa. Otóż wojsko miało nazwę Wojsko Polskie i tak było przez cały okres PRL. Ale używano powszechnie nazwy Ludowe Wojsko Polskie. Ludowe.
Mhm.
Żołnierz miał orzełka na czapce.
To nie była oficjalna nazwa Ludowe Wojsko Polskie?
Nie, nie. To była propagandowa nazwa. To była owa socjalistyczna treść, o której mówił Józef Wissarionowicz.
Mhm.
Żołnierz miał na czapce orzełka, ale orzełek był bez korony. Tak? Czapka też uległa zmianie, bo naszą historyczną, taką garnizonową wojskową czapką była zawsze rogatywka. Prowadzono okrągłą, to towarzysz Rokossowski prowadzał. Otóż, co się wobec tego stało po 1989 roku?
Mhm.
Przyjęte zostały przez nowe państwo symbolika, która jest charakterystyczna dla Polski niepodległej.
No ale
Orzeł, rogatywka już wprowadzał.
rogatywki wprowadził Szymanowski w 82. Tak.
Tak, generał Jaruzelski już wprowadził rogatywki dla kompanii honorowej po raz pierwszy.
Mhm.
Tak, bo to już zaczynało się. To był proces transformacji. Przypominam, że największym, do dziś wychwalanym zresztą przez Janusza Korwina-Mikke jeżeli chodzi o gospodarkę, reformatorem był minister w rządzie komunistycznym, niejaki pan Wilczek.
Tak.
Prawda? No więc do dziś się odwołują, że to była ustawa. Otóż następowała transformacja Polski Ludowej w Rzeczpospolitę 2,5. I dlaczego uważam, że to jest Rzeczpospolite 2,5? Ano dlatego, że po pierwsze przyjęto symbolikę, ale bardzo niekonsekwentnie. Przypominam, że przejęcie insygniów władzy państwowej, które prezydent na uchodźstwie i rząd przywieźli do Polski, było taką, no, jakby to powiedzieć, takim pewnym spektaklem historycznym. Nie miało żadnych następstw formalno-prawnych.
Zresztą to zostało zrobione w sposób niewłaściwy, bo tam nie pojawiła się nowa nota przysięgi, prawda?
Nic, absolutnie.
I
Nie, nie, to widać było, że to jest...
nie zerwano z kontynuacją PRL-u, tak.
Tak, dalej. Rzeczpospolita Polska obecna jest prawnym spadkobiercą Polski Ludowej. Dlaczego to ma istotne znaczenie, ja uważam? Ja na przykład, proszę Państwa, wtedy, kiedy polskie władze w Londynie miały zamiar przekazać insygnia władzy wybranemu właśnie w wyborach powszechnych Lechowi Wałęsie na prezydenta, ja wtedy jeszcze z jednym panem z pewnego ugrupowania niepodległościowego, z panem doktorem Kamockim, było takie ugrupowanie krakowskie, nazywało się Zamek i stało na gruncie legalizmu państwowego, jakśmy to określali.
Mhm. Mhm.
My wybraliśmy się wtedy do Londynu i chcieliśmy przekonać pana prezydenta na uchodźstwie i rząd, aby przekazując te insygnia władzy panu Wałęsie, postawili pewne warunki. Nam chodziło o to właśnie, żeby powstała Trzecia Rzeczpospolita. I jak to miało wyglądać według tej wersji, do której ja namawiałem bardzo pana prezydenta i rząd. Mianowicie, że odbyła się w następujący sposób. Prezydent wraz z rządem przyjeżdża do Warszawy i staje na zamku, tak?
No tak.
Następnie Polska Agencja Prasowa ogłasza, że Polska oto zakończyła II wojnę światową. Prezydent i władze państwa, które 17 września opuściły granice kraju, wróciły do kraju.
De facto tak powinno być zrobione, prawda?
Tak. I następnie prezydent Kaczorowski wtedy na 24 godziny obejmuje władzę symbolicznie. W konstytucja II Rzeczypospolitej jest wydrukowana oficjalnie w dzienniku ustaw i to trwa przez 24 godziny.
Mhm.
I po 24 godzinach prezydent oświadcza. Obywatele polscy wybrali prezydenta, tym prezydentem jest pan Lech Wałęsa, on sprawuje władzę, my zakończyliśmy swoją misję. I wtedy prezydent oświadcza, że oczywiście nie jesteśmy w stanie tej konstytucji, która została uchwalona przed wojną, wprowadzić w życie, że istnieje pewien stan prawny, który został po PRL-u i musimy według tych przepisów funkcjonować do czasu, aż Rzeczpospolita uchwali nowe prawa, konstytucję i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A więc jest czas przejściowy, powiedzmy operacyjny. Ale wtedy jest jasne bardzo przesłanie, co się stało. Uzyskaliśmy niepodległość. Niech pan zauważy, że nie ma czegoś takiego. My nie mamy w tej chwili jakby jasności, można powiedzieć tak, od którego momentu...
No jak to salony mają jasności. Sejm kontraktowy uznają za odzyskanie niepodległości, tak?
Nie, nie. Nie, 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 dobrze, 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 dobrze. Nie, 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 nie. To jest oczywiście fałszywa interpretacja i każdy normalny człowiek w tym fałsz wyczuwa, nawet jeżeli nie jest specjalistą od prawa konstytucyjnego czy politologiem. Druga, w związku z tym tak, no, a więc to jest pierwsza kwestia, która moim zdaniem wskazuje, że to nie jest jednak Trzecia Rzeczpospolita. Tak, że tylko <laughs> połówka jest Rzeczpospolitej. Druga kwestia jest związana z tym, że został przeniesiony w gruncie rzeczy i ochroniony system władzy, czyli ludzie związani z systemem władzy poprzedniego reżimu do tej Rzeczpospolitej. Został przeniesiony poprzez po pierwsze gwarancję bezpieczeństwa, a więc powiedzmy służba obcemu mocarstwu i działanie na szkodę
Mhm.
narodu polskiego i państwa polskiego, bez formalnego aktu amnestii, bo można było to darować. Można było to darować. Ja nie jestem za tym, żeby ludzi zamykać do więzień, dlatego że mieszkali w PRL-u i byli, nie wiem, w PZPR-ze, czy ministrami tam spraw wewnętrznych, jak generał Kiszczak, czy i tak dalej. Ja nie jestem za tym wcale.
No, generała Kiszczaka to nie za to powinno się zamykać.
Tylko... Nie, ale nie, nie, nie. Ja tutaj nie chcę w ogóle w to wchodzić. Bo po prostu generalnie, po prostu należało ogłosić amnestię. Ale amnestię.
Mhm.
Żeby nie było powodu do tego, żeby rozważać teraz o jakichś zasługach, które się w tamtym reżimie wykonało. Kolejna kwestia bardzo istotna i ważna. Pomijając powiedzmy tę warstwę jakby akceptacji dla dawnego reżimu poprzez to, że nie udzieliliśmy tym, którzy służyli obcemu państwu amnestii jako naród, jako państwo, to jest druga kwestia znacznie bardziej istotna. Mianowicie to jest kwestia inkorporowania elity Polski Ludowej do rzeczywistości w Rzeczpospolitej Polskiej. Elity.
Mhm.
To jest strasznie ważne, proszę Państwa. Dlaczego? Dlatego, że na ogół każdy z nas nie zastanawia się nad tym, o czym pan powiedział o tych imponderabiliach. Nie zastanawia się nad tym, tak?
W związku z tym nie zastanawia się też nad tym specjalnie i nie wgłębia się, co czyta w gazecie, co ogląda w telewizji, czy słucha, jakie to się do jego z radia. Ale może się też nie zastanawiać, na przykład, czego uczą dzieci w szkole, czego uczą studentów, jaki jest rodzaj edukacji, to znaczy jaką wiedzę wkłada się obywatelom.
Mhm. Oprócz tego, że marny, tak?
To zostawmy. Ja w tej chwili mówię o tej warstwie intelektualnej i o warstwie ideowej, bym tak powiedział.
Mhm.
Otóż tak, czy można treści, które są jakby przyjęte jako no, podstawowe, jako takie główne w tym, co się nazywa, kiedyś się nazywało się propaganda, a teraz nazywa się to PR-em, tak? Public relation, nie wiem, czemu tak się głupio nazywa, ale tak się nazywa. Czy można powiedzieć, że to jest ta warstwa ideowa, którą byśmy wzięli, gdybyśmy byli w niepodległym kraju? Ot chociażby taki drobiazg, tak?
No właśnie, bo to z konkretami, żeby to podeprzeć.
No tak, choćby taki drobiazg. Czy my jesteśmy dumni, proszę Państwa, z tego, że jesteśmy Polakami?
Ja jestem dumny.
No dobrze, ja też. A ile jest takich, którzy są dumni?
Mam nadzieję, że mimo wszystko większość.
To jest nadzieja. A teraz tak, skoro no, jest pan dumny, ja jestem dumny z tego, że jestem Polakiem. Otwieram gazetę albo włączam telewizor. Jestem dumny, że jestem Polakiem?
No.
Już jest kłopot z tym, prawda?
Ja dalej jestem dumny, że jestem Polakiem, aczkolwiek nie jestem dumny, że muszę oglądać te bzdury, które nam...
O, no na przykład ukazuje się książka takiego osobnika, który nawet został odznaczony wysokim odznaczeniem przez prezydenta Rzeczypospolitej 2,5. Prezydenta Rzeczypospolitej 2,5. Został odznaczony za jakieś zasługi dla państwowości polskiej. I ten człowiek, który kiedyś był obywatelem polskim, pisze książkę, w której to książce oskarża naród polski o popełnienie naprawdę obrzydliwych i ohydnych zbrodni na współobywatelach polskich pochodzenia żydowskiego.
Mhm.
Tak?
Mówi pan o Grossie. Nie wiem.
Nie wymieniajmy nazwisk. No ja bardzo proszę.
Mhm.
To nie jest powód, żeby nazwiska wymieniać. Oni stosują taką zasadę, ci, którzy nie przepadają za polskością, że po prostu dla nich pewnych zjawisk nie ma.
Rozumiem.
No i w związku z tym nie ma. Tego gościa też nie ma. Jest jego książka. I teraz tak. Oczywiście, że ten człowiek z jakichś powodów może Polski nie lubić. Może uważać Polaków za kanalie. Tak? I może to ogłosić, jeżeli znajdzie wydawcę. Ale powstaje pytanie, dlaczego tego typu książkę drukuje wydawnictwo skądinąd szacowne, bo katolickie,
Mhm.
w kraju, I propaguje tę książkę. No co to ma oznaczać? To oznacza, szanowni państwo, że elita nie chce być dumna z Polski. Ale jeżeli naród za elitę <laughs> uważa albo ma jako elitę ludzi, którzy gardzą tym narodem, to powstaje pytanie, jaka perspektywa stoi przed tym narodem? Bo przecież ta elita, która gardzi własnym narodem, zakładam cały czas, że to jest naród własny jej, tak? Że to jesteśmy z tego samego narodu, ta elita przecież kształtuje nasze poglądy, właśnie treści różnego rodzaju, które trafiają do środków przekazu, ale ta elita również wpływa na to, co się wykłada, czego się uczy uczniów i co się wykłada na uczelniach.